Święta to szczególnie radosny czas dla dzieci. No ale właśnie z tymi dziećmi bywa wiele problemów w święta, bo jest kilka takich tematów, kiedy czasami dorosły nie wie, jak się zachować.
Nie wiadomo, jak do nich podejść, tak jest. Więc porozmawiamy z psychologiem dziecięcym, pani Natalia Minge, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Temat najtrudniejszy prezentów dla dzieci, jak je przygotować, kiedy dać i co dać tak naprawdę, no bo to później jest chyba problem nie w trakcie otwierania, ale na przykład w szkole, w przedszkolu, jak dzieciaki porównują prezent.
No właśnie. Że moja koleżanka dostała komputer, a ja tylko aparat.
Lalkę na przykład.
<laughs>
Problem jest też w trakcie otwierania, ale zacznijmy od tego. Po pierwsze, znać trzeba dzieci i wiedzieć, czym się naprawdę interesują, czym naprawdę lubią się bawić, przy czym spędzają naprawdę czas i czego naprawdę chcą. Bo takie pisanie listów do Świętego Mikołaja jest takie wymuszanie od dziecka i tak naprawdę eskaluje.
Czyli co, wcale się nie pytamy dzieci, co chcą, tylko je obserwujemy i
Tak, dokładnie, bo jeżeli my oczekujemy, że dziecko napisze, to dziecko napisze wszystko, co mu przyjdzie do głowy, od takich rzeczy, których bardzo pragnie, do takich rzeczy, które a teraz mi przyszło.
dzisiaj usłyszał w szkole od kogoś na przykład.
Dokładnie. I my wybieramy z tej listy coś, bo potem dziecko jest niezadowolone. Lepiej, jeżeli poświęcimy 2 miesiące przed świętami na zobaczenie rzeczywiście, czym dziecko się bawi, co je pasjonuje, co je ciekawi i po prostu przejdźmy się po tych sklepach miesiąc wcześniej, przejrzyjmy w internecie, porozmawiajmy z innymi mamami i dowiedzmy się, co rzeczywiście ucieszy nasze dziecko. Bo nawet jeżeli ono dostanie tą komórkę, czy komputer, nie daj Boże, w wieku 5 <laughs> lat, to to nie będzie dla niego zabawka, którą się będzie mógł bawić specjalnie.
No bo pani mówi, żeby patrzeć na dobór prezentów pod kątem tego, co chce dziecko. Powinniśmy też patrzeć pod kątem tego, co my uważamy, że byłoby na przykład dobre, rozwojowe, bo rodzice często tak robią.
Albo nie przeszkadzało w domu, bo tak też często podchodzi.
Dokładnie. Nie zawsze prezenty dobre, rozwojowe to jest taki dobry pomysł, bo dziecko może się nie...
To jest chyba lepszy prezent <laughs> dla nas tak naprawdę, nie zawsze dla dziecka.
Tak. Dziecko może się z tego nie cieszyć, natomiast absolutnie powinniśmy patrzeć pod kątem tego, co nam się nie podoba. Bo jeżeli my kupimy dziecku zabawkę, którą my nie będziemy się chcieli z dzieckiem bawić, to to będzie dla niego wielkie rozczarowanie. Także kupujmy coś pomiędzy. Coś, co spodoba się i nam, i dziecku.
Czy wychodzi na to, że dorośli to też takie trochę dzieci?
No nie, jeżeli kupimy dziecku bardzo głośną zabawkę, która będzie wyła i puszczała melodyjki, to my jako rodzice będziemy przy tym cierpieć i będą z tego awantury, bo my będziemy przemęczeni. Nie warto sobie czegoś takiego robić.
To nie jedyny temat wokół świąt, który przysparza rodzicom tak sporo problemów.
Bywa problematyczne.
Oprócz prezentów pewnie to jedzenie, które no nie wszystkie dzieciaki wszystko lubią i co wtedy?
No właśnie, bo wiele dzieci ma duże ograniczenia, jeżeli chodzi o smaki, a my na tym stole kładziemy coś, czego nie ma na co dzień. Dziecko nie jest przyzwyczajone.
No właśnie, to jest ten problem, że dzieci tych smaków nie znają.
Jak z nim rozmawiać?
Dla nas to jest przysmak, a dla dziecka to jest coś zupełnie nowego. Jak rozmawiać? Z jednej strony można dziecko przygotować, z drugiej strony można nie przekonywać.
Właśnie, czy my w ogóle mamy przekonywać, czy po prostu dać ten chlebek z serkiem, bo na to ma ochotę?
A już na pewno nie przekonywać przy stole wigilijnym. Możemy dziecko włączyć w przygotowania, to jest bardzo ważne. Dzieci chętniej spróbują czegoś, co wiedzą, co jest w środku i w czym same maczały palce.
Mhm.
Po drugie, jeżeli wiemy, że będzie Problem z tym, żeby namawiać dziecko.
W masie Smakowe.
Dajmy sobie spokój. Wigilia ma być czasem radości dla nas, radości dla dziecka, a nie stresu. Jeżeli wiemy, że dziecko tego nie lubi, tego nie lubi, tego nie lubi, to właśnie wystawmy ten żółty ser, który je, niech zje ten chleb z serem i niech się cieszy.
Ze mną tak było w dzieciństwie.
Znam rodziców, którzy stawiają frytki. Żeby, tak, dziecko lubi, dziecko zje, nie będzie...
No w końcu o to chodzi, żebyśmy się cieszyli w święta swoją obecnością, a nie tym, że się
Właśnie.
Fish and chips z
zmusza do czegoś dzieci, prawda?
Poza tym dzieci o wiele chętniej spróbują czegoś, czego nie muszą spróbować, niż jak ktoś mu będzie na siłę kładł na talerzu i
karpikiem.
I jeszcze problem świętego Mikołaja.
wciskał.
Wydaje mi się, że czasami...
Teraz nie mówmy, czy istnieje, czy nie istnieje.
No właśnie, no bo dzieciaki jednak wierzą, my im to wmawiamy.
Drogie dzieci, istnieje Święty Mikołaj.
Ja nie wiem, czy to tak w ogóle wypada oszukiwać, ale powiedzmy, że skoro jest to jakaś dla nich radość, wiara w tego Mikołaja, to wszystko jest w porządku. Ale co, przepraszam, gwiazdora.
Gwiazdora, w Poznaniu Gwiazdor.
Co jak w którymś momencie przychodzi to dziecko do domu i odkrywa prawdę, bo usłyszało w szkole, nie wiem, czy to jest jakiś problem faktycznie?
Niewiara w świętego Mikołaja nie jest żadnym problemem. I tak naprawdę warto, żeby się rodzice zastanowili, czy chcą dziecku mówić, że on jest, czy mówić, że go nie ma, ponieważ niewiara w świętego Mikołaja też ma wiele plusów. Można dziecku powiedzieć, że dostaje prezenty od kogoś, kto go kocha, kochamy cię, więc dajemy ci prezenty, a poza tym unikamy też tego wymiaru kary, który związany jest z tą rózgą świąteczną.
Mhm.
Bo bardzo często rodzice traktują świętego Mikołaja jako sposób na wychowanie dziecka. Jak będziesz się tak zachowywał,
<laughs>
Niedobry, to dostaniesz
to nie dostaniesz prezentów.
Tak.
rózgę.
To jest fatalne. Prezenty są dawane nie za coś, tylko dla czegoś. Dlatego, że my chcemy zrobić komuś radość. Chcemy, żeby ktoś się cieszył, a nie dlatego, że ktoś był grzeczny.
A czy to dziecko nie będzie tkwiło w takim trochę, nie będzie pogubione, bo dzieci naokoło w szkole będą mówiły, że istnieje Mikołaj, a jemu rodzice powiedzieli, że nie i teraz to jest prawdą.
Co jest prawdą? Można do tego podejść, tak jak niektórzy mądrzy rodzice, opowiedzieć o świętym Mikołaju, który istniał naprawdę.
Myślę, że wypośrodkować po prostu.
I co dziecko z tego wywnioskuje tak naprawdę, to jest jego, bo święty
Aha, no.
Mhm.
Mikołaj istniał. Nie miał czerwonej czapki, miał laskę biskupią, ale istniał.
I prezenty przynosił.
Tak jest.
Wszystko się zgadza.
No.
I też nie za coś.
Dokładnie. No dobrze, w takim razie tego się trzymajmy.
Tak.
Mam nadzieję, że te
Natalia Minge, dziękujemy pani serdecznie.
Dziękuję bardzo.
rady się przydadzą rodzicom.